Taka piosenka Maleńczuka. Kiedyś jak chlałem te kilkadziesiąt lat, lubiłem słuchać Pudelsów i Maleńczuka. Była taka piosenka o dawnej dziewczynie, a ja ją trochę przerobiłem. I to brzmi tak. Stare me życie, dziś już nie kocham cię. Życie ze świata już nie obchodzi mnie. Nowym stworzeniem stałem się i z czystą kartą dalej mknę. Tyś, Jezus, zbawił mnie. Dziś sprawiedliwym stałem się. Nie kocham świata, tego nie. Tyś, Jezus, zbawił mnie. Tyś, Jezus, zbawił mnie. Kochani, zbawił mnie Jezus Chrystus. Mimo że całe życie byłem urwisem, chlałem kilkadziesiąt lat, zbawił mnie. Takiego marnotrawnego syna, jakim byłem. Teraz mam nowe życie. Wiecie, każdy z was może być jeszcze dziś zbawiony. Nieważne, czy chlasz, czy ćpasz, czy oglądasz pornole, czy grasz całymi nocami w gry jakieś zboczone. To nie ma żadnego znaczenia, bo jeszcze dziś możesz też być zbawiony. Jezus może zbawić cię. To jest jedyny Zbawiciel. Jedyny. Jedyny, z którego każdy, każdy musi, w którego każdy musi uwierzyć. Każdy musi się narodzić z Bożego Ducha, bez wyjątku. Czy jesteś alkoholikiem, czy jesteś bardzo religijnym człowiekiem, mądrym, jak faryzeusz. Wiecie, kiedyś był taki Nikodem, faryzeusz. On miał cały ten system religijny w paluszku. Nakazy, zakazy, wszystkiego przestrzegał. Miał to w paluszku, wiecie? I przyszedł do Jezusa w nocy, bo za dnia się bał, się wstydził. Zapytał: Jezus, o co chodzi? Mam sześćdziesiąt siedem lat. Jak to ja mam się narodzić na nowo? Mimo że był religijny. Całą religię miał w, miał w paluszku, całe prawo. Zapytał Jezusa: Mistrzu, nauczycielu, jak to ja mam się narodzić na nowo? A Jezus mu odpowiedział: Nikodemie, nie rozumiesz, co się narodziło z ciała, ciałem jest. Co się narodziło z ducha, jest duchem. Musisz narodzić się z mojego ducha. I każdy człowiek to musi wykonać. Nieważne, czy jest alkoholikiem, czy bardzo religijny. Każdy bez wyjątku może sięgnąć po zbawienie, bo jedynie zbawienie jest przez Jezusa Chrystusa. Musisz narodzić się na nowo z Bożego Ducha, bo nasz dobry Ojciec, Tato, nasz Stwórca chce, aby czcić Go w duchu i prawdzie, bo Bóg to duch, kochani. Bóg to duch. Boga nie zamkniesz w przedmiotach, ani w krzyżykach, ani w medalikach, Nie zamkniesz, bo to jest wszechbyt. Zobaczcie, Jezus zbawił mnie, mimo że nic dobrego w życiu nie zrobiłem, a jestem zbawiony, mówię wam. Zbawiony, ponieważ zbawienie jest za darmo, z łaski. Z łaski przez wiarę. Musisz w to uwierzyć. W tą zastępczą ofiarę Jezusa. To tylko tyle, tak niewiele, albo aż tyle. Ja z tym zwlekałem przez pięćdziesiąt lat. Nie byłem tego świadom. Byłem obłudnikiem, szydercą, hejterem, alkoholikiem, hazardzistą. I dopiero po pięćdziesięciu latach poznałem prawdę, prawdę, jaką jest Jezus. To jest jedyna prawda. Jezus powiedział, ja jestem droga, prawda i życie. Nikt nie przychodzi do mego Ojca, jak tylko przeze mnie. Tylko przez Jezusa. Tylko i wyłącznie. Nie ma żadnych pośredników. Żadnych, kochani. Żadnych. Wystarczy, że ustanowisz Jezusa swoim Królem i Zbawicielem. Uwierzysz w tą zastępczą ofiarę Jezusa. Uwierzysz, że wziął na siebie wszystkie twoje grzechy, błędy, które tu popełniasz w życiu lub popełnisz jeszcze. Uwierzysz, że umarł razem z twoimi grzechami i zmartwychwstał w ciele. I ustanowisz swoim królem na resztę życia, żeby to Jezus królował w twoim życiu. Ustanowisz w sercu, żeby to Jezus królował. Nie alkohol, nie hazard, nie pornole, nie lęki przed wojną, nie choroby, tylko Jezus. To jest jedyny król, to jest król królów i Pan panów. I nie ma obejścia, nie ma innej opcji. Nie obejdziesz Jezusa, aby być zbawionym. Mówię ja wam to, człowiek, który naprawdę był naprawdę w dużym, głębokim bagnie. Nie jakiś uczony z pisma, w jakimś KUL-u, jakiś ksiądz czy proboszcz. Mówię wam jako zwykły człowiek. Zwykły człowiek, który został uratowany. Każdy z was jeszcze dziś może być uratowany. To zajmuje chwilę, nawet niecałą minutę. Wezwij z serca do Jezusa. Wezwij, uwierz w tą zastępczą ofiarę i ustanów Jezusa swoim Panem i Zbawicielem i Królem na resztę życia. I finito. Narodzisz się na nowo z Bożego Ducha. Bo twój duch ożyje. Staniesz się nowym człowiekiem, nowym stworzeniem. Nowe życie będziesz miał. I będziesz pewien zbawienia. Bo zbawienie jest za darmo z łaski przez wiarę. To jest ta piękna, niezasłużona przychylność Boża dla każdego człowieka bez wyjątku. Bez wyjątku. Tak jak tu chodzicie, wszyscy jeszcze dziś możecie być zbawieni. Sięgnijcie po to, kochani. Sięgnijcie. Bo kto wie, czy będzie jeszcze jutro. Nie zwlekajcie, nie olewajcie systemu.
Jezus to jest jedyny ratunek. Skorzystajcie z tego. Amen.
Proszę Państwa, nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Głosimy tutaj regularnie na tym rynku. Regularnie. Od prawie dwóch lat. Uzdrawiamy ludzi. Uwalniamy tych, co się źle mają. Dzielimy się prawdą. Prostujemy też to, co jest pokrzywione. Spotykamy się też w każdą sobotę o godzinie dziesiątej na Sienkiewicza pięćdziesiąt siedem. Może potrzebujesz czegoś, to po prostu przyjdź tam, ale może chcesz też pobyć z nami, zobaczyć, jak uwielbiamy Boga, modlimy się i uczymy ludzi. To też przyjdź. Nie pójdziemy do kościoła, będziemy szli na ulicę, dlatego że jest powiedziane, że to, co słyszeliście na ucho, będziecie głosić na rogach ulic, na rynkach i na dachach. I ludzie są zbawiani dlatego, że słyszą to, a do kościoła to niekoniecznie często, jak tam nawet pójdziecie, coś mądrego usłyszycie, bo Bóg nie mieszka w budynkach ludzką ręką wybudowanych, tylko powiedział, że będzie mieszkał w ludziach i będzie się przechadzał między nimi, więc mieszka w tych, którzy w Niego widzą, wierzą. Tak jest skonstruowany ten świat. I tak to właśnie wygląda. Dlatego będziemy stać na tym rynku i mówić do ludzi, że potrzebują Jezusa i potrzebują się z Nim spotkać twarzą w twarz. Bo tak będą zbawieni i tak będą uratowani. I tak może być podniesione ich życie. Do zobaczenia.